O Miłoszu, kto to był. No wtedy takie, że to jest tak, no, nie ma co się dziwić.
Ja też podpadłem raz na kolanie, powiedziałem.
To będziemy wchodzić za 3, 2, 1.
To powiem później.
Proszę.
Ale i tak czekam, co mi powiesz.
Tak?
Tak, no będę się teraz cały czas zastanawiała.
No, jestem stary dziad. Przeżyłem dużo, ale pamiętam Najmrodzkiego i te wszystkie, wiesz, nagłówki, uciekł znowu z więzienia. W ogóle trochę go traktowaliśmy jak Robin Hooda. Wprawdzie nie dawał biednym, bo sprzedawał wszystko, ale to była jakaś postać taka, taki Arsène Lupin.
Ja nie znałam wcześniej jego historii. Dopiero kiedy Mateusz Rakowicz zaproponował mi rolę, to wtedy zaczęłam sobie czytać o nim.
Mhm.
I bardzo interesująca postać. Dawid Ogrodnik oddał mu ducha.
Oddał mu ducha. No właśnie tak w kuluarach słyszę, najlepszy film na festiwalu. Tak ludzie mówią. Ja nie obejrzałem wszystkich filmów, no ale ten ma faktycznie takie nowatorskie podejście, przynajmniej w polskim kinie, do operatorki, do tych wszystkich najazdów z ziemi, zbliżeń, zamrożeń, jak w Matrixie.
No, slow motion.
No właśnie, to jest w taki nowoczesny, komiksowy sposób pokazany PRL.
Jest bardziej kolorowy. Ja nie pamiętam PRL-u, bo byłam za mała.
Był blady naprawdę, był blady.
Pamiętam tylko, jak mama kupowała mi z tatą Barbie w Pewexie.
Mhm.
Miałam 5 lat, jak się skończył tamten system, więc mi się kojarzy bardzo miło.
No tak, bo <laughs> byłaś szczęściarą.
Tak, było spoko. Natomiast to, co Mateusz Rakowicz wypracował sobie, swój własny styl i moim zdaniem będzie bardzo zajętym twórcą przez następne lata, bo stworzył swoją jakość, nie poszedł na żadne ustępstwa, tam wszystko jest wypracowane tak, jak chciał i no, tylko sobie życzyć takich twórców.
Aha. No i ten film się ogląda.
Ogląda się.
Ale ty tam pokazałaś swoje zdolności wokalne, więc być może cię na scenie niedługo zobaczymy.
Ja śpiewam w teatrze.
No ja wiem, ale wiesz. <laughs>
Natomiast Mateusz chyba o tym nie wiedział. Jakoś sobie mnie wymyślił, a ja się zgodziłam, bo stwierdziłam, że jak mogę zaśpiewać i zatańczyć, ja już się nagrałam różnych rzeczy, a móc pokazać coś innego to też jest zawsze wielka frajda dla aktora.
Mhm.
No i praca ze Smolikiem, no kto by w ogóle się zawahał.
Nie chciał. No, jak było na planie?
<laughs> Ja się cieszyłam.
Opowiedz.
Na planie było wszystko tak zgodnie z czasem rozplanowane.
Mhm.
Wiedziałam, że nie będziemy mieli na to za dużo czasu, no bo jednak plan ma ileś godzin. Mieliśmy sporo prób przed, próby tańca z Dawidem i miałam trochę czasu właśnie ze Smolikiem, żeby to ponagrywać w studio, dlatego że potem leciał już playback.
Mhm.
Więc mogłam się skupić na graniu, a śpiewałam wcześniej.
Czyli wszystko musiało być... Aha. A słuchaj, to jest ta... Bo ja nie widziałem tej sceny, gdzie ty śpiewasz. To jest w jakiejś restauracji?
My to kręciliśmy w hotelu Forum w Krakowie.
Aha.
W takim dużym piekiełku. I tam jest genialna scena, wspaniały, okrągły bar. To jest bardzo filmowe miejsce. Mnie się wydaje, tak, mnie się wydaje, że Brodka kręciła tam teledysk do tej piosenki, którą zrobiła do Rojsta.
A to jest ten stary hotel, który... To kultowe miejsce. Aha.
Chyba. Nie wiem, czy coś nie mylę, ale tak mi się wydaje.
No ale no. I tam dałaś czadu.
Jakby co ja mogę, wiesz. Tak.
Będzie dostępna ta ścieżka dźwiękowa z twoim śpiewem?
No ja mam nadzieję, że tak. To pewnie
No bo to jest fajny hit się zapowiada.
tak. I co też jest super, że to jest komercyjne kino, które jest dobre.
Tak.
To my się czasem boimy, że kino komercyjne nie może być dobre. A to jest przykład, że może być dobre.
Ja też tak uważam, bo przecież filmy są dla widza w końcu.
Tak. I dostaliśmy nagrodę na off-kamerze publiczności.
No.
No to to się liczy. Bo filmy robimy też, żeby ludzie się cieszyli i chcieli je oglądać, więc Najmro rozbija bank.
No i fajnie, to sobie przypomnę PRL, jak wyglądał w kolorach widzianych przez dzisiejszą młodzież.
On wygląda lepiej. Tak, a potem ta transformacja na lata 90., jak to się wszystko zmienia, wiesz, że kiedyś, że ten Najmro kojarzy się jako taki uśmiechnięty bandyta, co nikomu krzywdy nie zrobił, tylko okradał peweksy.
Tak. Tak.
No i potem wchodzi taka brutalna rzeczywistość lat 90., mafia i tak, i jako po prostu odchodzi z tego świata.
Gangsterzy. Bomby i karabiny.
Tak, i to jest tam pokazane, taka przemiana i też Kuba Gierszał jest człowiekiem właśnie, który jest innym złodziejem, wiesz, to już jest kojarzy się ze złem, nie?
Mhm. Mhm. Tak jest.
A Najmro jest po prostu no taki nasz złodziej, ale się uśmiechnął, on tylko okradał peweksy, a potem tylko, wiesz, <laughs> tak, no.
Tak. Na plakat zresztą, nie? On tam plakat przylepiał do tego.
Tak, i potem jest pokazane, to też jest fajne, że to się dzieje w kinie, że dużo jest tam, wiesz, że on ogląda, jak się nazywał ten film z Doliny Węży?
Tak. Wiem, pamiętam, słuchaj. Z Wilhelmi? Nie.
Kolberger?
Mi się wydaje, że Wilhelmi tam był.
Nie wiem, bo ja tylko widziałam ten fragment, który leci, Klątwa Doliny Węży, to leci właśnie w Najmro.
Klątwa Doliny Węży? Tak, to taki polski Indiana Jones.
Tak, i tam jest taki efekt specjalny, jak wychodzi taka plastikowa, wielka jakaś zmora.
Aha.
No to to jest zabawne, jak się to ogląda. Naprawdę ma dużo takich smaczków ten film i ma 007 zgłoś się.
No.
To się to ten, ja to pamiętam, jak byłam mała, to, że to leciało i że to czasem w nocy oglądałam, jak moi rodzice nie widzieli, że oglądam telewizję, to ten, bo to było straszne, nie? Takich, tak.
To było straszne. I ta muzyczka do tego.
Wtedy się, no, to tam było wszystko.
Wszyscy pod pościelą siedzieli, oczy wybałuszone. Ale widzisz, kiedyś byli pasjonaci.
To...
Pamiętam Piestraka, jak wywoływał film Test pilota Pirxa w wannie.
Wyobraź sobie.
Nie wiem, o czym teraz mówisz, ale to...
No. Taki był jeden wariat, który na podstawie Lema zrobił film Test pilota Pirxa.
Okej.
I taśmę filmową wywoływał w wannie w domu.
O, ekstra.
No, taki pasjonat.
Muszę to sobie zgooglować.
Obejrzyj, bo jak na takie warunki to jest to całkiem niezły film.
No.
<laughs>
Z chęcią to obejrzę.
No, to dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Nie zabieram drogocennego czasu.
Mnie jest równie miło.
Do zobaczenia.
Tak, i zapraszam wszystkich na Najmro, bo to jest super film.
Najmro, koniecznie.